Szanowni Państwo, to jest lider zespołu, który zdobył klubowe Mistrzostwo Polski Juniorów, zwycięzca Ogólnopolskiej Ligi Golfa Juniorów do lat 16, a również drugi wicemistrz Polski juniorów, pierwszy wicemistrz Litwy oraz drugi wicemistrz Słowacji. Naprawdę dużo tych sukcesów, a trenerem Jakuba jest pan Dariusz Mejas. Duże brawa dla Jakuba.
Zapraszamy bliżej, żeby zdjęcie zrobić. Spokojnie.
Bardzo mi miło poinformować, że tytuł najpopularniejszego sportowca miasta Tychy 2013 w kategorii młodzieżowiec trafia do rąk pływaka Dawida Dziedzica.
Tak, witam wszystkich. Po raz drugi, trzeci już mam możliwość bycia tutaj. W tym roku udało się być pierwszym. Jest to dla mnie wielki sukces. Na pewno dzięki mojej trenerce, pani Oli. Dziękuję bardzo. Ciężka praca się opłaca. Dziękuję bardzo też moim rodzicom, mojej rodzinie całej za wsparcie, wujkom i wszystkim osobom, które na mnie głosowały. Dziękuję bardzo.
Duże brawa dla zwycięzcy plebiscytu Tyskie Laury Sportowe, najpopularniejszy sportowiec roku 2013 w kategorii seniorzy, Adam Bagiński! Szanowni Państwo, Adam Bagiński miał ogromny wkład w zdobycie w zeszłym roku brązowego medalu Mistrzostw Polski. Najlepszy zawodnik GKS-u w punktacji kanadyjskiej. Obecnie oczywiście reprezentant kraju. No i w przededniu najważniejszej części bieżącego sezonu, sezonu 2013-2014, a więc fazy play-off o Mistrzostwo Polski. Tu jeszcze gratulacje od prezydenta, ale nie ma innego wyjścia, panie Adamie. Czekamy na złoty medal.
Na pewno większe doświadczenie mam na tafli niż na przemawianiu na takiej gali. Oczywiście chciałem bardzo podziękować za tą nagrodę. Na pewno będzie ona bardzo bliska mojemu sercu, ponieważ to kibice jakby wybierali tutaj nas, wszystkich sportowców. Ja znalazłem się w tym gronie, zacnym oczywiście, i w samej swojej tylko drużynie miałem bardzo dużą konkurencję, także tym bardziej jakby ta nagroda motywuje mnie do jeszcze większej pracy i wysiłku, bo też jakby to pokazuje, że kibice też mi ufają i tym bardziej po 11 latach jakby, które tutaj spędziłem, no bo 11 lat temu przyjechałem tutaj z nadmorza, z Gdańska i nigdy nie spodziewałem się, że będę tutaj aż 11 sezonów, także jestem bardzo dumny, że mogę reprezentować to miasto, że mogę reprezentować GKS Tychy i jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję. Na pewno byłoby tu faux pas, gdybym zapomniał o chłopakach, bo bez nich, bez mojej drużyny, hokeistów, jakby niczego by, żadnych indywidualnych nagród bym nie otrzymał, także to, że oni są ze mną i razem ja pomagam im, oni mnie w osiąganiu jak największych wyników. Na pewno w tym roku dążymy do jednego celu, jak zawsze w Tychach, do Mistrzostwa Polski. Zdobyliśmy kilka medali, ale ten najcenniejszy tylko jeden, także mam nadzieję, że w tym sezonie damy radę i sprawimy ogromną radość wszystkim tyskim kibicom. Także dziękuję jeszcze raz.
Szanowny panie redaktorze, szanowny panie dyrektorze, no i przede wszystkim sportowcy, trenerzy. Nim przejdę do tych gratulacji, chciałbym taką refleksję dzisiaj. Chciałem się Państwem podzielić taką refleksją własną. Otóż muzyka jest nieodzownie związana ze sportem. Pod każdym względem. I ten, kto wymyślił, że ten plebiscyt tyski właśnie zaczyna się od muzyki, no to mu serdecznie gratuluję. Jest to fantastyczna sprawa. I uważam, że ruch sportowy, wytrenowany, technicznie dobry, idealnie harmonizuje z muzyką. To właśnie harmonia ruchu i muzyka. Są dyscypliny sportowe, które bez muzyki się nie obchodzą. Tak jak na przykład taniec na lodzie, czy inne dyscypliny sportowe, które muszą mieć, akrobatyka sportowa, które muszą mieć muzykę, podkład muzyczny. Szanowni Państwo, muzyka i sport to dwie dyscypliny życiowe, tak je nazwę, które idą w parze. I wydaje mi się, że to wszystko, co można na ten temat powiedzieć. Państwu dziękuję, bo czuję się dobrze w towarzystwie muzyki i towarzystwie sportowców.